Hej, z tej strony Madziof. Dzisiaj zapraszam Was na filmik, w którym będziemy mierzyć ciuszki ze sklepu Cellbes. Tym razem zamówiłam ubrania takie już bardziej letnie, bo będzie tutaj dużo zwiewnych materiałów, będzie właśnie dużo materiałów takich typowych na lato. No i będzie jeden strój kąpielowy, także nie pozostaje mi nic innego, jak zaprosić Was do dalszego oglądania. Zapraszam Was też do zostawienia łapki w górę i subskrypcji, jeśli lubicie tego typu filmiki. Wbijcie też do sklepu CELLBES, zobaczcie sobie u nich zniżki, bo często też mi piszecie o cenach tych ubrań, a ja Wam tutaj wspomnę, że oni bardzo często mają fajne promocje, fajne rabaty, także zachęcam, żebyście zobaczyli, co aktualnie jest na czasie. Oczywiście ten filmik powstał przy współpracy właśnie ze sklepem CELLBES. Na dole zostawię Wam linki do tych wszystkich ciuszków, które tutaj będę mierzyła, to standardowo. No i zapraszam do oglądania. I zaczniemy od pierwszej sukienki, którą mam na sobie, tak, bo jest to sukienka czerwona, sukienka w kwiaty. Mam ją w rozmiarze 50 przez 52 i muszę Wam powiedzieć, że jest idealnie dobrana. Można powiedzieć, że tak na styk, ani nie za duża, ani nie za mała, po prostu mniejsza już była za mała, powiedzmy te kilka centymetrów, a większa już po prostu, no mogła być, w sumie to mogła być troszeczkę większa, ale wydaje mi się, że ten rozmiar jest idealnie dobrany. Więc mamy sukienkę z dosyć małym dekoltem, ale nie jest duszący, jest to okrąglutki dekolt, także wszystko w porządku. Krótki rękawek z takim tutaj słodkim wiązaniem przy łokciu. Sukienka jest prosta, od dołu się lekko rozkloszowuje i mam tutaj zastosowane rozwiązanie, które widziałam już właśnie w sklepie CELLBES, które było zastosowane w ostatniej sukience, a mianowicie odcięcie. Odcięcie w pasie, w talii pod biustem. U mnie to jest pod biustem, no bo biust troszeczkę zajmuje jednak. Nie jest to odcięcie w całości, ale jest to odcięcie za pomocą dwóch gumek. Jedna gumka z lewej strony, jedna gumka z prawej strony. I akurat tym razem mamy tutaj gumki takie dosyć szerokie, takie gumki ala letnie, ala wakacyjne, takie wiecie, takie mega rozciągliwe. No i one sprawiają, że ta sukienka zbiera się po bokach, zbiera się z dwóch stron, nie robi wielkiego marszczenia, ale jednak zaznacza tą talię, jednak zaznacza ten pas i sukienka od dołu się lekko właśnie rozszerza. Nie rozszerza się jakoś wybitnie, no bo tutaj czuję jednak, że troszeczkę się tutaj opiera o mój brzuch, aczkolwiek wydaje mi się, że nie wygląda to najgorzej. Nie wygląda to strasznie źle, nie jest opięta właśnie na brzuchu tak, żebym się źle w niej czuła, no po prostu <laughs> leży na tym brzuchu, no po prostu na czymś musi, więc jakby była lekko szersza tutaj z przodu, to wcale bym się nie obraziła, ale wydaje mi się, że no tak jak mówię, źle to nie wygląda. No i te dwie gumki właśnie są dosyć takim ciekawym rozwiązaniem na to, żeby właśnie ta sukienka może z przodu się nie odznaczała, może żeby z przodu nie wiem, jakoś tak się nie nie marszczyła, może to o to chodzi właśnie. No i ta gumka z jednej strony, tutaj z prawej strony wjeżdża mi trochę tutaj na biust, wjeżdża mi od dołu na biust. Być może jest to wina mojego biustonosza, który opada, <laughs> mojego biustu, który opada. Ale o właśnie, jak sobie to wszystko ładnie tutaj poprawię, to gumka jest na swoim miejscu, wszystko jest na swoim miejscu, także wydaje mi się, że to jest właśnie kwestia dobrego ułożenia, dobrego ubrania tej sukienki. No i jeśli pamiętacie, to ja jakiś czas temu mierzyłam taką sukienkę. Mam taką sukienkę z CELLBES właśnie czerwoną w białe kwiatki, ale te kwiatuszki były taką drobną łączką. Miałam ją na sobie na jednym z eventów CELLBES, tutaj gdzieś Wam wrzucę zdjęcie w niej, no i ona była fajna. Ona miała chyba rękaw 3/4, o ile się nie mylę. Tylko była dla mnie troszeczkę za krótka. Tak przy mierzeniu było wszystko fajnie, wy mówiliście pokazuj nogi, ale gdzieś tam ona była jednak szeroka dołem, więc gdzieś tam przy wychodzeniu z samochodu, czy podczas jakiegoś tam większego ruchu, no to ta długość jednak dawała się we znaki. Wy też wspominałyście mi, że lepiej wyglądam we wzorach, które są większe, które są takie bardziej widoczne. No i ta sukienka właśnie ma tak jakby, mam wrażenie, że powiększony tamten wzór. No i długość też jest zdecydowanie inna, długość jest za kolano, jest tak powiedzmy przed łydkę. No i bardzo mi się podoba w ogóle to połączenie kolorystyczne, białe trampki, znacie mnie, wiecie, lubię takie połączenia. No i materiał, bo nie wspomniałam o materiale, materiał to jest tutaj wiskoza. Wiskoza w dotyku. Ta wiskoza w dotyku jest taka super miękka, super śliska, taka, że jak przyjeżdżam ręką, to po prostu ta ręka się ślizga. Taka po prostu, powiedziałabym wręcz a la satyna, ale nie jest tu absolutnie nic błyszczącego, tylko naprawdę miękkie, naprawdę przyjemne. <sighs> Sukienka na lato idealna. Wspominałam Wam o kostiumie kąpielowym i oczywiście będziecie go mogły zobaczyć na przebitkach, a ja tutaj Wam go pokażę. Zamówiłam przepiękny, tropikalny kostium kąpielowy. Oczywiście, że jest to kostium kąpielowy w formie sukienki, sukienki kąpielowej. Zobaczcie, są na nim piękne kwiaty, są na nim palemki, no po prostu cudo. Pod spodem mamy majty. Pod spodem mamy wbudowane majty, więc wszystko jest na swoim miejscu. Co go tutaj wyróżnia, to <laughs> może zacznijmy od tego, wyróżnia go rozmiar, bo ja zamówiłam go w rozmiarze 48. Przyszalałam, ja wiem. Ja wiem, że przyszalałam, ale postanowiłam zamówić coś mniejszego, w sensie takim, żeby nic mi nie fruwało, nic mi nie wisiało, żeby wszystko ładnie przylegało do ciała, nawet powiedziałabym, żeby troszeczkę wyszczupliło. No więc zamówiłam 48, rzeczywiście jest taki, że No, na styk nawet powiedziałabym, że się w niego wbiłam. To można powiedzieć taka moja jedyna mała wpadunia, ale miejmy nadzieję, że już niedługo będę mogła się w niego wbić bez właśnie wbijania się, <laughs> bez świrowania. Co jest super, super jest materiał. Materiał jest super miękki, super lejący, taki, że jak trzymacie go w ręce, to macie wrażenie tak jakby to była woda. Po prostu taki śliski, taki przyjemny, no taki typowo po prostu kostiumowy, ale nie właśnie taki sztywny, jak czasami się zdarza przy tych kostiumach kąpielowych z Sheinu, tylko właśnie taki mięciutki, taki opływający, taki lekki. No i mamy tutaj górną część, górna część z wkładkami, z trójkątnymi wkładkami, które u mnie oczywiście nie zdają egzaminu przy moim dużym biuście. No i mam wrażenie, że właśnie tutaj ten mój biust pełni największy problem. <laughs> Jest to największym problemem w tym kostiumie, bo nie wiem, jak to będzie prezentowało się bez biustonosza. Nie wiem, czy wyciągać te wkładki, czy nie wyciągać tych wkładek. Co jest tutaj fajne, to to, że tutaj pod biustem mamy dodatkową, tak jakby czarny materiał dodatkowy, zarówno z przodu, jak i z tyłu, który dodatkowo ma właśnie przytrzymywać nam ten biust. Co jest też super, to są regulowane ramionczka, ramionczka dosyć grube, właśnie regulowane z tyłu, możecie sobie je przyciaśnić i wtedy rzeczywiście ten biust jest podtrzymywany, nie obwisa do kolan, tylko po prostu jest na swoim miejscu. Tylko moje pytanie właśnie brzmi, czy on mi tu nie będzie wypadał. Po prostu zrobiłabym większe miseczki. Większe miseczki, no bo jednak kobiety plus size mają czym oddychać, więc właśnie zrobiłabym większe miseczki w tym stroju i myślę, że większego problemu by nie było. Spódniczka jest fajna, długość jest spoko, rozkloszowuje się, no wygląda to ślicznie. Co jeszcze jedna rzecz, do której się tutaj mogę przyczepić, to on się troszeczkę elektryzuje. Elektryzuje się ten materiał właśnie przy płacie, on pociera jeden o drugi, bo tutaj mamy pod spodem ten strój czarny, te majty i on się troszeczkę elektryzuje, ale myślę, że z tym większego problemu nie będzie. Psiknąć tym specyfikiem, który mi tak bardzo polecacie mi i polecacie, a ja nie wiem, gdzie to mogę kupić, czy to w jakiejś drogerii, czy coś właśnie, ale będę musiała go kupić, no bo ten strój się troszeczkę jednak, tak jak mówię, elektryzuje. Widziałam też wersję czarną, widziałam też wersję takie bardziej stonowane kolorystyczne, jeśli nie lubicie takich kolorów, nie lubicie takich mocnych kolorów, takich połączeń zdecydowanych kolorowych, no to są jeszcze takie gładkie te stroje. Także jeśli zastanawiałyście się Nad dobrym jakościowo strojem, właśnie taką sukienką kąpielową, to zerknijcie sobie właśnie do sklepu CELLBES. Ze zwrotami u nich nie ma problemu, także spokojnie możecie sobie wejść, zamówić i jeśli nie będzie Wam coś pasowało, to ewentualnie zwrócić. Kolejna rzecz z tego zamówienia to różowe spodnie w rozmiarze 52. I ja mam wersję S, czyli short, czyli jest to wersja dla osób z krótszymi nogami, właśnie dla osób niższych. W ogóle właśnie w Cellbesie mają taką opcję ze spodniami, że możecie wybrać wersję z dłuższą nogawką, z krótszą nogawką, także to jest super. To jest świetne wybawienie dla osób, które wiecznie podwijają, które wiecznie odcinają tą nogawkę, więc zamówiłam sobie spodnie w takim kolorze, w pudrowo-różowym kolorze. I to są spodnie, które ja już mam, tylko mam w innym kolorze. Jeśli obserwujecie mnie tutaj, na pewno wiecie, mam je w kolorze zielonym. Mierzyłam je tutaj, zostawię Wam linka. W kolorze zielonym postanowiłam, że zamówię sobie w kolorze różowym. To są prześwietne spodnie, to są jedne z najlepszych spodni rurek, jakie kiedykolwiek miałam. Mają super dużo stretchu, super dużo elastanu, rozciągają się na wszystkie strony. Możecie zobaczyć, jak się rozciągają, jak gumeczka. Przy tym są mega komfortowe, mega mięciutkie, mega po prostu takie, wiecie, o, ja je tutaj zwijam w kulkę, no bo one spokojnie dadzą się zwinąć w kulkę, są naprawdę miękkie w dotyku, są naprawdę przyjemne. No i to, że się dopasowują, to, że czujecie się w nich jak w dresiku. No są mega. Najważniejsze jest to, że oni mają bardzo dużo kolorów tych spodni, dużo wersji, także polecam Wam serdecznie, jeśli macie ochotę, czy to białe, czy różowe, czy zielone, czy czerwone, czy w ogóle zwykłe dżinsy. No to one są świetne, mają super, ultra wysoki stan, no i rozmiar jest jak najbardziej dobrany. To, co mnie denerwuje w nich, to jest jedna taka mała rzecz, która mnie denerwuje, to kieszenie. Kieszenie, które trochę widać, bo te kieszenie, możecie zobaczyć, te kieszenie zaczynają się tutaj i sięgają tutaj. One sięgają środka, więc troszeczkę będziecie mogli zobaczyć, że na przebitkach prześwitują te kieszenie i odznaczają się, ale odznaczają się w takim miejscu, gdzie ja po prostu to miejsce, które mam zakryte. To miejsce mam właśnie zakryte jakimś t-shirtem, jakąś koszulą i tego miejsca nie widać, także to jest dla mnie jakiś taki super mały problem w porównaniu z tym, jak się w nich czuję, w porównaniu z tym, jak one wyglądają. No i z tym komfortem noszenia, także jeśli szukacie fajnych spodni, które się dobrze dopasują do waszego ciała, do waszego tyłka, polecam serdecznie spodnie Paris z CELLBES. Link zostawię Wam oczywiście na dole. Kolejna rzecz, którą chciałam Wam dzisiaj <laughs> pokazać, którą miałam ubraną na lewą stronę, nie skapnęłam się, To biało-kremowa bluzeczka z takiego gufrowanego materiału. Ja Wam już mówiłam, że mnie ciągnie właśnie w tą stronę, ciągnie mnie w stronę bieli, ciągnie mnie w stronę kremu. Szukamy białego t-shirtu, szukamy białej koszuli, wszystko właśnie tak właśnie już w stronę lata. No i zamówiłam sobie taką białą bluzeczkę właśnie z takiego miętego, gufrowanego materiału. Ona ma krótki rękawek, przy rękawie tutaj mamy taką ozdobną gumkę. Ta gumka jest właśnie w stylu tym letnim, taka szeroka, też pogufrowana. Tutaj taka mała falbaneczka i ta gumka tutaj sprawia, że ten rękaw nam się robi taką małą bufką. Tak się tutaj mnie, tak się tutaj fajnie układa z jednej i z drugiej strony. Mamy tą bluzeczkę na takiej małej, delikatnej stójce, zapinana tutaj na guziki. Guziki sięgają nam tak do okolic biustu i dalej po prostu tą bluzkę ubiera się przez głowę, nie jest rozpinana, nie ma guzików do samego końca. Ten materiał jest ultra, ultra zwiewny, lekko półprzeźroczysty, mogłabym powiedzieć. Mamy tutaj 100% wiskozy. W ogóle to tą bluzkę mam w rozmiarze 50 przez 52 i wydaje mi się, że rozmiar jest jak najbardziej dobrany. Ja bym ją właśnie ubierała do jakiegoś dopasowanego dołu, jakichś dopasowanych spodni. Będziecie mogli zobaczyć na przebitce, super wygląda do tych właśnie różowych spodni. Co mi tutaj w niej nie pasuje? Troszeczkę mnie długość denerwuje, bo jak możecie zobaczyć, ona jest taka właśnie dosyć krótkawa, chociaż z tyłu jest wszystko w porządku. No to tutaj wiadomo, biust wybulił tą bluzeczkę, no i ona sięga mi, tak można powiedzieć, jest za granicą, można powiedzieć, jest za granicą, na granicy, za granicą tego miejsca, które mi tutaj będzie wystawać, będzie odstawać, chociaż no jest dosyć krótka, no jest dosyć krótka, więc jedyne co mi pozostaje, żeby ją założyć do jakiegoś właśnie do spodni z wysokim stanem, które wsiąkną po prostu trochę tego brzucha, które sprawią, spłaszczą ten element tutaj, <laughs> tą moją oponkę, chociaż no nie sądzę. Nie sądzę, żeby mogło to po prostu, żeby spodnie mogły spłaszczyć, tym bardziej, że ja chodzę w spodniach dosyć elastycznych, ale sama bluzka bardzo mi się podoba, tak troszeczkę zalatuje mi D'Artagnanem. Nie wiem, czy pamiętacie, kilka miesięcy temu właśnie mierzyliśmy taką bluzkę, która mówiłam, że przypomina mi trochę bluzkę taką a la szlafmycę królewską do spania, coś takiego, taką koszulę nocną do spania, albo po prostu taką koszulę, która jest sobie taka rozchełstana, z szerokimi rękawami, z szerokimi rękawami, z szerokimi tutaj, cała była szeroka i jeszcze takie troczki tutaj wisiały do zawiązania, także ta koszula mi właśnie to przypomina, ale wydaje mi się, że bardzo fajnie się będzie prezentowała, no i materiał idealny na lato, idealny. Kolejna rzecz To biała lniana koszula. Wspominałam Wam o tym, że polujemy na białą koszulę, no i trafiła się lniana koszula. Słuchajcie, to jest hit. Znaleźliśmy idealną koszulę lnianą. Ona sobie trochę kosztuje, ja wiem. Wy mi cały czas polecałyście ten materiał właśnie na lato, więc pomyślałam, że no dobra, spróbuję, zobaczymy, jak to się będzie zachowywało, jak to będzie wyglądało. Ja miałam do tego materiału takie troszeczkę ambiwalentne podejście, ponieważ no on się zajebiście mnie, to się umówmy, no ale z drugiej strony to już z daleka widać, że to jest len, więc jeśli widać, że to jest len, no to on się będzie miał i on ma taki po prostu swój urok, więc zaryzykowałam. I mamy tutaj koszulę lnianą z długim rękawem, z możliwością podpięcia i tutaj sobie właśnie podpięłam ten rękaw. Podpięty wygląda mega zarąbiście. Przez środek mamy brązowe guziki, brązowe drewniane guziki. No i ten kolor jest taki bardziej ecru, jest bardziej taki właśnie ala, można powiedzieć, kość słoniowa, krem, taki po prostu jest bardziej złamany. Długość jest idealna, sięga zaraz za po prostu newralgiczne miejsce, sięga zaraz <laughs> za brzuch. Także długościowo jest idealnie, dopasowana jest idealnie, zarówno tutaj w biuście, ona tutaj ma takie jakby przeszycia, więc w biuście jest idealnie dopasowana, tutaj w brzuchu też nic się nie opina, a też z drugiej strony nie jest worem, nie jest za duża. Mega, mega, mega sprawa i widzę ją właśnie ubraną do jeansów, do jasnych jeansów, do krótkich shortów, jako narzutka narzucona gdzieś tak niedbale na ramiona, na strój kąpielowy, na jakąś bluzeczkę na ramionczkach, żeby wiecie, czasem trzeba przykryć te ramiona, które są spalone słońcem, czy jakoś bardziej elegancko. No po prostu ten materiał to jest istny, istny hit i naprawdę już ją widzę właśnie w stylizacjach letnich. No jaram się, jaram się, nie mam słów i po prostu no nie sądziłam, że ona się tak będzie prezentowała. I mnie się jak cholera. Ale tak jak mówiłam, to jest len. Ten materiał, temu materiałowi wszyscy jesteśmy w stanie wybaczyć to mnienie się, to mnięcie się. Czuję się mega luksusowo w tej koszuli, no i jestem zadowolona. Pierwsza taka koszula w mojej szafie. Bardzo Wam polecam, bardzo Wam polecam. Jeżeli Wy szukacie czegoś lnianego, zerknijcie sobie do sklepu CELLBES, zerknijcie w ogóle na tą koszulę, bo to jest po prostu No sztos nad sztos, no bez kitu. No możecie same zobaczyć. I to już wszystko. Takie szybkie moje letnie zamówienie właśnie ze sklepu Cellbes. Dajcie mi znać, co Wam się najbardziej spodobało, co Wam najbardziej wpadło w oko. Mi zdecydowanie ta koszula, chociaż sukienka też była super. Najwięcej ale mam do sukienki kąpielowej, ale tak jak mówiłam, będę ją jeszcze mierzyła bez biustonosza, będę ją próbowała jakoś właśnie ubrać tak, jak się ubiera po prostu do wyjścia, także to, co widziałeś na przebitkach, no to było z biustonoszem, było w majtkach, więc będę ją próbowała jeszcze tak wystylizować, tak podobierać, tak wyukładać, żeby wszystko było w porządku, także to na pewno będę Wam dawała znać, będę Wam dawała znać na Instagramie, napiszcie mi, co Wam się najbardziej spodobało. Na dole zostawcie łapkę w górę, zostawcie subskrypcję, jeśli filmiki mierzymy Wam się podobają, a wiem, że Wam się podobają, a niewiele z Was subskrybuje mój kanał, oglądacie, nie subskrybujecie, bardzo Was proszę, żebyście tam kliknęły ten czerwony przycisk i będzie wszystko w porządku. Zapraszam do moich social mediów, zapraszam na Facebooka, na Instagrama, na bloga, na TikToka. Na Instagrama zapraszam najbardziej, bo tam najczęściej się coś dzieje, najczęściej tam jestem, najczęściej daję Wam znać o tym, co się dzieje tutaj na YouTubie, na blogu, czy na Facebooku, czy w ogóle u mnie. No to wszystko macie zebrane razem i na Instagramie jesteście na bieżąco, także jeśli jesteście ciekawe też odnośnie tego stroju kąpielowego, to pewnie wszystkie informacje znajdą się tam, także zapraszam do obserwowania mnie tam. No i cóż, mam nadzieję, że dzisiaj Wam coś podpowiedziałam, że czymś Was zainspirowałam, że namówiłam Was do tej koszuli. Na dzisiaj to już było wszystko, ja się z Wami żegnam. Cześć, pa!